Woda zabrała im nie tylko domy, szkoły i boiska. Strach, niepewność, brak perspektyw, ograniczony dostęp do edukacji, do rówieśników, do nadziei na lepszą przyszłość. Depresja wśród nastolatków i dzieci to problem, który narasta na terenach popowodziowych. Czy możemy coś zrobić, żeby pokonać tę falę? Przekaż 1,5% podatku na program Smart Skills. Pomóż młodym odzyskać wiarę w siebie i nadzieję na lepsze jutro. Smart Skills to program, który uczy młodych, jak budować relacje z rówieśnikami i dorosłymi oraz radzić sobie z nierzadko trudnymi sytuacjami życia codziennego. Wyposaża młodych w konkretne umiejętności społeczne, a tym samym daje nadzieję na lepsze jutro. Twoje 1,5% podatku pomoże wspierać zdrowie psychiczne młodych po powodzi, co jest tak samo ważne jak odbudowa domów oraz dróg.